Witam Państwa serdecznie, nazywam się Wojciech Harkiewicz, jestem właścicielem firmy 7bar. Zajmujemy się zmniejszaniem zużycia energii podczas produkcji i poboru sprężonego powietrza. Przy ostatnim webinarze pozwoliłem sobie Państwu obiecać nakręcenie kilku filmików związanych z problemami występującymi w sprężarkowni. Omówiłem już kwestię wentylacji, omówiłem kwestię najważniejszego filtra w układzie uzdatniania, omówiłem kwestię strat i odzysku ciepła ze sprężarki. Teraz kolej na pracę na biegu jałowym i na częstość cykli dociążeń, odciążeń i rozruchów sprężarki. O stratach tego typu chciałbym powiedzieć i ewentualnie co dalej z tym będziemy mogli zrobić. Będziemy mówić o sprężarkach stałoobrotowych, czyli tych, których jest najwięcej na rynku. Czy praca na biegu jałowym jest zła? Dlaczego występuje? Postaram się króciutko, króciutko Państwu powiedzieć. Czy to dobrze, czy to źle? Po pierwsze, jeśli zrobimy sobie bardzo uproszczoną charakterystykę sprężarki stałoobrotowej, to przy 100% wydajności tej sprężarki, powiedzmy w metrach sześciennych na godzinę, dla ustalenia uwagi, ona pobiera 100% mocy. Wybaczcie mi Państwo truizm. To jest moc w kilowatach i łatwo się domyśleć, że dokładnie jest to punkt pracy sprężarki. Wspomniałem o biegu jałowym. Jest to stan, który pozwala nam chronić sprężarkę, przygotowywać do jej zatrzymania. O tym za chwilę powiem. Natomiast pewną konsekwencją tego jest pobór mocy. W stanie pracy na biegu jałowym sprężarka pobiera około 30% mocy, natomiast dostarcza zero powietrza, czy nie dostarcza go w ogóle. Wartość poboru mocy na biegu jałowym 30% to jest wartość, która najczęściej występuje podczas wykonywanych przez nas pomiarów, ale w praktyce deklarowana wartość przez producentów często jest na poziomie około 20%, z dozwoloną tolerancją plus minus 20%, natomiast no, zwykle nie jest tolerowana minus 20%, ale zwykle ona jest większa. W wielu pomiarach wychodziło nam, że ta praca na biegu jałowym nawet była na poziomie 50%. Nie jest to sytuacja, z którą chcielibyśmy mieć do czynienia. Czy bieg jałowy jest dobry? Jest kosztowny? Z perspektywy energii i z perspektywy środowiska nie chcielibyśmy go mieć. Zbyt częste występowanie tego biegu jałowego powoduje nam mechaniczne zużycie sprężarki. Ja króciutko może powiem, skąd się to bierze. Wrócę do tego mojego koszmarnego rysunku, ale chciałem tylko Państwu pokazać. To jest układ ssawny, to jest przepustnica, czy też zawór ssawny, który zwykle w sprężarce stałoobrotowej pracuje w dwóch pozycjach. Otwartej albo zamkniętej. To jest przekrój przez śruby, łożyska bez płyt łożyskowych. W związku z tym w sytuacji, kiedy sprężarka tłoczy, zawór ssawny jest otwarty i powietrze przez ten układ przepływa na stronę tłoczną, gdzie zmniejszana jest jego objętość. W ten sposób uzyskujemy wzrost ciśnienia, oczywiście rośnie również temperatura, nie będę wchodził w tej chwili w te niuanse. To jest sytuacja, w której sprężarka produkuje 100% wydajności, pobiera 100% mocy. W momencie natomiast, kiedy ten zawór zamkniemy, czyli ten tłoczek przesunie się tutaj do zamknięcia, wtedy silnik nadal się toczy, to jest właśnie bieg jałowy, zamknięty zawór ssawny, mamy zero powietrza, a pobór mocy jest na poziomie około 30%. I teraz jakie są dalsze tego konsekwencje, albo jakby zobaczyć to, jak wygląda to od strony praktycznej. Trzeba powiedzieć jedną rzecz, oczywiście, że to nie jest tak, że mamy do czynienia tylko z jakąś teoretyczną sytuacją, gdzie sprężarka albo tłoczy jest na biegu jałowym, są tego konkretne przyczyny. W maszynie stałoobrotowej macie Państwo histerezę ciśnień, ciśnienie górne i ciśnienie dolne. I w tym zakresie Państwo, nastawiając tą sprężarkę, pozwalacie jej pracować. W momencie, kiedy ona ma otwartą przepustnicę, pracuje na 100% wydajności, zaczyna rosnąć ciśnienie. Kiedy ciśnienie osiąga wartość górną, wtedy sygnał dochodzi do układu regulacyjnego zaworu ssawnego, zawór się zamyka i on przechodzi na bieg jałowy. W tym momencie ciśnienie spada w sposób związany z charakterystyką odbioru tego układu. I teraz to jest czas, w którym sprężarka pracuje na biegu jałowym, nie dostarczając powietrza, pobierając tą moc, zależnie od tego, jak szczęście nam sprzyja. Dla bezpieczeństwa sprężarki producenci ustalają tzw. czas pracy na biegu jałowym. Ten czas pracy na biegu jałowym jest związany z tym, że każdy silnik z rozruchem gwiazda trójkąt ma pewną dozwoloną ilość rozruchów gwiazda trójkąt na godzinę. Dla małych silników to jest 10, kilkanaście rozruchów na godzinę, natomiast dla silników większych to może być 5, 6, 8, czasem nawet 4 albo nawet 1 na godzinę. I teraz w jaki sposób w sprężarce możemy wyregulować tą ilość? Tylko w ten sposób właśnie, że wydłużymy czas pracy na biegu jałowym, żeby ilość cykli pracy sprężarki, czy ilość rozruchów nie była zbyt częsta. W związku z tym bieg jałowy jest kosztowny, ale jest związany z bezpieczeństwem naszego silnika, żeby jego obciążenie nie spowodowało problemów z zasilaniem sprężarki. Dodatkowa jeszcze jedna rzecz, która jest istotna, czy dlaczego ten bieg jałowy występuje. Otóż w momencie, kiedy sprężarka osiąga górne ciśnienie i zmierza do, powiedzmy, wyłączenia się, bo jeśli ciśnienie spada tak powoli, że w czasie tego nastawionego czasu pracy na biegu jałowym ono nie spadnie, to w tym czasie silnik po prostu się wyłączy. Ale również trzeba powiedzieć, że w tym czasie sprężarka, pracując na biegu jałowym, jednocześnie odpręża swój układ, odpowietrza się czy też zrzuca ciśnienie, dlatego że olej, układ olejowy chłodzący sprężarkę, znajdujący się pod ciśnieniem, ten olej jest bardzo spieniony. Jeżeli go spokojnie nie odpowietrzymy i otworzylibyśmy gwałtownie podczas ponownego rozruchu, czy też cyklu tłoczenia, gdybyśmy otworzyli gwałtownie ten zawór, cały układ oleju spieniony jak napój gazowany wyleciałby nam gwałtownie przez układ ssawny i stracilibyśmy cały układ, cały olej z układu. W konsekwencji co się dzieje? Mamy do czynienia z biegiem jałowym, który jest pewnym złem koniecznym, który kosztuje 20, nawet do 50 kilku procent, ale ze względu na bezpieczeństwo pracy silnika sprężarki oraz bezpieczny rozruch po spadku ciśnienia do wartości dolnej, musimy zapewnić sprężarce odpowietrzenie tego układu. Czyli krótko mówiąc, ten bieg jałowy musimy mieć do dyspozycji jako jeden z parametrów, który pozwala nam bezpiecznie pracować ze sprężarką, ale nie chcemy za to aż tak dużo płacić. I przy okazji następnych filmików, kiedy będę mówił o sprężarce zmiennoobrotowej, kiedy będę mówił o układach nadrzędnego sterowania, postaram się Państwu powiedzieć, w jaki sposób możemy ten bieg jałowy zmniejszać jego koszt, jego ilość. Natomiast dziś jeszcze chciałem Państwu uwagę zwrócić na jedną rzecz, bo powiedziałem o biegu jałowym, że on kosztuje, powiedziałem o tym, że on musi być. Natomiast jeśli Państwa układ ma na przykład za mały zbiornik albo za małą średnicę, to ciśnienie wtedy bardzo szybko uzyskujemy i ono bardzo szybko spada. Mamy wtedy do czynienia z takim układem piłokształtnym, który powoduje dodatkowe problemy dla sprężarki. Nie tylko mamy pracę na biegu jałowym, która kosztuje, o czym wspominałem, ale również mamy do czynienia z sytuacją, w którym zamykany, otwierany zawór ssawny często zużywa uszczelnienia i pojawia się siła poosiowa, zależnie od tego, czy tłoczymy, czy przechodzimy na bieg jałowy, uderzamy w łożyska. W związku z tym częste cykle dociążeń, odciążeń wpływają na zużycie uszczelnień zaworu ssawnego, wpływają na zużycie łożysk oraz uszczelnień układu komory sprężania. To jest sytuacja, której bardzo chcielibyśmy uniknąć. Podobnie się dzieje z częstymi rozruchami. Podczas rozruchu sprężarki krotność prądu rozruchowego jest na poziomie, literatura mówi o 3, nawet do 9, zależnie od układu, ale krotność prądu tak naprawdę powoduje, że w tym piku zużywamy więcej energii, przeciążamy układ termicznie, a jednocześnie obciążamy go mechanicznie. W związku z tym bardzo chcielibyśmy uniknąć dużej ilości cyklu dociążeń, o której mówiłem. Chcielibyśmy uniknąć pracy na biegu jałowym. Chcielibyśmy uniknąć zbyt dużej ilości rozruchów. W świecie idealnym chcielibyśmy, żeby sprężarka, która dla nas pracuje, po rozruchu przez cały czas tłoczyła. Jak to osiągnąć, tak jak wspominałem, opowiem w kolejnych dwóch odcinkach. Dziękuję Państwu za uwagę.